Siemanko, z tej strony RokeR, witam was w kolejnym odcinku z CrADTEDa na moim kanale. Dzisiaj będzie już drugi odcinek z openingu Lucky Bloków. Mamy razem dzisiaj 18 Lucky Bloków. Przywitaj się.
Siema.
Dokładnie. I zanim jeszcze zaczniemy, popatrzcie tylko, co tu się wydarzyło, ponieważ mamy już drugiego beacona. No i teraz jeszcze jedna sprawa. Ojej, w ogóle jak dużo osób jest. No więc tak, my po koniec odcinka otworzymy sobie ruletkę. Podarował mi klucz do niej Donica oraz popatrzcie jeszcze, co się wydarzyło w topce, bo zaszły ewidentnie duże zmiany, ponieważ niech to tam się załaduje. Dokładnie tak. Wyczekiwujcie tych emocji z załadowaniem się wysp. O, proszę bardzo. Znajduje się obecnie nasza wyspa na miejscu szóstym, jeśli dobrze liczę. A wyspa Donisy spadła w magiczny sposób na siódme. To nie, czekajcie, nie na siódme, tylko na ósme spadła. Co jest ewidentnie podejrzane. No ale no nic. Tyle z informacji o wyspie. A obecnie level chyba mojej wyspy to ile tam jest? 1950. Tak?
1950.
No to 1950 level obecnie wyspy. Od 2000 któregoś tam jest 2100, nie wiem, chyba 8, 7, coś takiego jest miejsce piąte w topce.
To dwa, o 2005.
No i... Aha.
O 2105.
Aha, dobra. No to tyle z informacji. Przejdźmy już do otwierania może, bo większość pewnie nie dotrwa do tego momentu.
Piąte.
<laughs> No to tak, będzie otwieranie takie, że raz Team Six, raz ja. Dobra, to ja będę miał niebieskie pole.
Dobra, i później będzie druga seria. Dobra, no to zacznijmy może ode mnie. Pierwszego otworzę, tylko sobie posegreguję rzeczy, żeby było wiadomo, co mi z tych Lucky bloków wypadło. Uwaga, uwaga. Pierwszy Lucky block.
Polska, przybyszki.
Aha, potka na zatrucie. A, to spoko.
No.
No, dawaj, Team Six.
Dobra. Lamy.
Lamy, o nie.
Wieśniak.
A te lamy znikają, ja jeszcze muszę zobaczyć, co z nimi się dzieje. No właśnie, znikają, tak?
A wieśniak i rymarz, no to w sumie nie wiem. Dobra. Dobra.
Ale one mi ostatnio znikły. To nie znikają.
No bo one nie są tego podpisane.
No widzisz, znikły.
Znikły. No dobra, to wieśniak jest rymarz chyba.
Wieśniak jest rymarz, to słaby. Ale dobra, uznajmy, że damy mu żyć.
Czarodzieja.
Nie używaj kilaury, spokojnie. Dobra, drugi Lucky block u mnie. Uwaga, uwaga.
Co to było?
32 sztuki gliny.
Skrzynka, Lucky Block. To nie jest Lucky Block.
Gąbka.
No, kom.
Dobra. Dobra, uwaga, trzeci Lucky block u mnie. Żelazny set. Przyda się, bo moja zbrojka diamentowa już się powoli kończy niestety. Dobrze. Dawaj, W szybko.
No wiem już, dobra.
Mamy darmową lawę. Ty w ogóle patrz, co się tutaj wydarzyło. Ta lawa cieknie. A ta woda się <laughs> zbagowała.
Jak nie?
No patrz.
Jak nie? To zastosuj wodę. Aha.
Czekaj, ja tu glinę mam tu. Albo dobra, czekaj, wiadro weźmiemy, będziemy mieli lawę darmową.
Aha, bo patrz, bo tu było wyjście.
Czemu nie mamy żadnego wolnego wiadra? Czekaj, u ciebie pewnie będzie jakieś. Dobra, jest. Dobra, no więc można powiedzieć, że mamy dwa wiadra wody i jedno wiadro lawy. Dzięki temu oraz paręnaście krat. No więc nawet spoko. Dobra, czwarty Lucky block u mnie. Uwaga, uwaga, co wyleci, co wypadnie. Penetrujemy niebo.
Co? Wiecie co, może wezmę sobie, tepnę się na moje trzecie pięterko. Zobaczymy, czy tam się nic nie wydarzyło podejrzanego. Tak, to jest mój kot również. O czym oni mogą mówić? No bo, czekajcie, co? No bo na czacie tylko jest penetrujemy niebo, dwukropek D. To, że nic nie ma. Więc jakby... F.
No to wracaj na wyspę, bo to
Dobra, nieważne. O, dobrze. Team Six, jak tam twój przedostatni Lucky Block?
4 złote jabłka.
Uwaga, uwaga, bo taktyczne szmery w tle. Co dostałeś?
4 złote jabłka.
Okej, uwaga, uwaga, ostatni mój. Obsydian, okej, czyli obsydian tam się zrespił.
Sadzonki, 4 sadzonki ciemnego dębu i 6 mączki
Okej. Dobra, uwaga.
i dwóch sadzonki białych.
Dobra, to teraz ty zaczynaj.
Bałwanek Ola chyba jest na górze.
No, zapewne tak. To teraz ja.
No.
Uwaga, uwaga. Okej, to samo.
Lawa i... Aha.
<laughs> Ja tylko zobaczyłem kraty od razu. Run, ty, dy, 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 dy. To w sumie nawet nie w tą stronę się tego. Kolejna lawa. Spoko.
A ty bierzesz tam ode mnie wiaderka?
No.
No, dobra.
Dobra, to teraz ty.
Nic ja.
Obsydian.
Lucky Obsidian.
Ja nie wiem, czy taki laki. Masz kilo, to wykop. Podsumujemy później wszystko w taktycznej skrzyni. Dobra, uwaga, uwaga, co u mnie wyleci. To samo co u ciebie, tylko że u mnie sadzonki 4 tropikalne i 6 kostek mącznych. No więc... Okej, okej. Ostatnie 4 lucky bloki zostały.
No to mam zombie u góry. To może pójdę.
To czekaj, ja się tam tepnę, ty to zaraz TPA weź zrób. Bo...
Tylko wezmę miecz, nie? Wezmę ten mój miecz.
Jestem ciekawy, <laughs> gdzie te zombie się zrespiły.
Nice sleeping.
Dobra, masz tam już wszystko?
No, tylko, no dobra, no.
Bo wiem, że ja ostatnio też miałem te zombiaki, Olafa i tam właśnie chyba obsydian i te moby później tam zniknęły.
Co mam? To trzeba je bić.
Dobra.
A gdzie to jest?
No chyba na koronie tych drzew. Tak, widzę. Ty, oni mają jakiegoś armora mają dobrego.
O jest!
Ty, to w sumie najlepiej chyba można było nawet gdyby samo to zepchnąć ich.
No, a masz knoka?
O kurde, idzie do mnie. Dobrze, bałwan go walnął. Dobra, czekaj, teraz go tylko...
Bijej.
Ty, Olaf!
Dobra.
Olaf go porobił! Ty... No nie! Mnie też ktoś porobił.
Dwa mam tu.
Co się stało? Ktoś mnie ewidentnie uderzył. Oni mają w ogóle ciernie?
Czekaj,
Tak, mają ciernie, ale dobra, mam tego, spodenki. Masz tam kogoś?
czekaj, czekaj.
Bałwana mi zabili.
Czekaj, bo...
Już?
Czekaj.
Dobra.
Jednego wybiłem. Bo musiałem koksa sobie wziąć, jakby co. Gdzie oni są? Tu na drzewach.
No ja mam spodenki. Jak na razie.
A ja nic nie mam.
A ja w ogóle nie ogarnąłem, co nie, bo zepchnął mnie z tego i ja tylko... O, widzę Śnieżkę.
A dasz jedzenie? Dasz jedzenie?
Ja mam tylko 6 melona, ale czekaj.
No, daj jedzenie, chociaż. No nie mogę.
Dobra, ja tylko tego zepchnę. Kurde, teraz parkour taktyczny.
A gdzie jest drugi?
Śnieżką cię. Uuu. Dobry. A drugiego już zabiłem.
Co?
Uwaga, skok wiary. Wow. <laughs> Ja mam takie lagi, że nawet go trafić nie mogę. O, mieczyk mam.
No i co miał?
Słaby, ostrość 1. Ale diaksowy, więc zawsze coś. To czekaj, chciałeś... Dobra, to masz w sumie jedzenie, bo ja mam feeda.
A no to
Jeszcze to... Zaraz, tam już jest jeszcze ktoś? Zombiak?
nie ma.
Dobra, to chodź W.
Jeszcze nie ma nikogo.
Dobra, to chodźmy otwierać o, w ogóle zombiak wszedł do farmy.
Dobra.
Dobra, ostatnie 3 lucky bloki, czyli teraz ja będę otwierał, z tego co dobrze mi wiadomo.
Daj to jedzenie. Daj to jedzenie.
Dobra, to ja otwieram teraz. Uwaga, uwaga. O!
A, no.
<laughs> Mechanizmy. <laughs> Jeden detektor, 4 przekaźniki, 16 redstone'a, 4 tłoki. No, coś dla mnie. Dobra, co tam otworzysz?
U mnie było 32 gliny.
Okej, czyli to samo. Uwaga, ostatni lucky block. Co wypadnie? Jesteście gotowi? Wiem, że jesteście. Zostawcie łapkę w górę, jeśli tak. I myk. 8 obsydianu.
Ty.
Czyli mam już razem 10, bo tam jeszcze jeden obsydian pewnie będzie gdzieś w tych liściach. To nieźle, ty to... Gdyby było ustalone i otwarte, że można robić portal do Netheru, no to by był działający. Dobra, chodź tutaj teraz do skrzynki tej środkowej, wszystkie wushity, bo będzie jasne, że jeśli coś jest inne niż książka, to czekaj, ja tu sobie wezmę to i weź teraz...
A miałem 32 kleju, aha.
Dobra, i weź teraz na tej dolnej linii zrób, weź to, co ty miałeś.
Aha. Ile ty miałeś tego?
Czekaj, miałem 8 obsydianu. Dobra, to dałem na dole po prostu to 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No dobra, to wszystko co mam, plus jeszcze to z zombiaka. I jeszcze to. Wszystko dałeś? To czekaj, tam jedną lawę dam tobie. To jak Team Six wszystko już dałeś? Dobra, czyli ja zyskałem 16 redstone'a, 4 tłoki, 4 przekaźniki, 1 detektor, wiadro lawy, no tam bałwanka, żelazny set, skórzane spodnie, niezniszczalność 1, ciernie 1, ochrona 1, 12 kostek mącznych, 4 sadzonki tropikalnego drzewa, 4 czerwone pochodnie, 8 obsydianu i pół staga gliny. No. Na Team Six lawę, obsydian, drewniany miecz. To nie jest Lucky Block XD. 4 sadzonki ciemnego dębu. To nie, to on dał, to on miał jeszcze te 6 kostek mącznych. Tam 4 złote jabłka i skrzynkę. Więc tak to się prezentuje obecnie. No a na te zakończenie idziemy otworzyć tą oto ruletkę. Tym oto kluczem. Więc idźmy sobie na spawn. I zobaczymy, jak to działa, bo pierwszy raz cokolwiek otworzę i zobaczymy, w ogóle się nie znam na tym, co to będzie, co to będzie. Dobra, więc ruletka tania. Ruletka tania daje szansę wygrania epickich przedmiotów lub po prostu dirta. Próbujesz oczywiście, uwaga, uwaga. Co to będzie, co to będzie? 32 dirta, no spoko. Będzie na drzewa. No więc tak się prezentuje ten oto opening Lucky bloków. <laughs> Jakbyście chcieli zobaczyć, no to tak biednie wygląda mój stan konta. Więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale, ponieważ do tego roku chcę dobić 400 subów. No i zapraszam też do innych filmów z Toxika oraz też możecie zagłosować, czy chcielibyście mieć kolejny opening Lucky Bloków, czy co byście chcieli mieć po prostu w następnym odcinku. Będziecie teraz mieli ankietę w prawym górnym rogu, co chcecie w następnym odcinku z Toxika. I w sumie tyle z informacji, więc mam nadzieję, że film się Wam spodobał, że moje koty też Wam się spodobały. I ja byłem RokeR i cześć.